Jeszcze teraz siostry skierują do nas swoje przesłanie. Proszę usiąść.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już mówimy do Was ostatni raz. E, tak przede wszystkim chcę podziękować, że przyszłyście dziś, przyszliście dzisiaj usłyszeć rekolekcję i też usłyszeć nas. Tak słuchając Ojca, e, przyszły mi na, na myśl takie słowa, które kiedyś usłyszałam i myślę, że to jest wielka prawda, że jeżeli mamy otwarte serce na Boga, na Maryję, to to zobaczą inni ludzie. Nawet jeżeli to nie będziemy jakoś, nie wiem, specyficznie pokazywać, tak? Czyli wszystkim mówić, nie wiem, módl się różaniec, czy nawracać. Po prostu nasze życie będzie wtedy tym znakiem, że Bóg jest w nas, w naszym życiu. I też chcę opowiedzieć takie świadectwo swoje z mego życia, bo akurat jestem w kościele nie od początku, nie od dziecka, bo jestem ochrzczona w cerkwi, ale moja mama zaczęła chodzić do kościoła, kiedy ja miałam dziewięć lat. I, i tak zaczęłam ja chodzić na katechezy, poznawać Boga, od, można powiedzieć, od zera. I akurat w mojej, w mojej parafii są siostry sercanki. I to była taka moja pierwsza styczność z siostrą. I co ja pamiętam, to jako dziecko ja widziałam, że ona ma coś w sobie, czego nikt z mojego środowiska nie ma. I to mnie bardzo, bardzo mocno przyciągnęło do tego stopnia, że w pewnym momencie szłam do domu z rodzicami i mówię, że wiecie co, ja chyba chcę być siostrą. Tak i później oczywiście zapomniałam i o tym, o tej sytuacji ja przypomniałam, aż kiedy byłam już na formacji w zgromadzeniu. I teraz po latach ja mogę powiedzieć, co to było, co mnie przyciągnęło w tej siostrze. To taka miłość, którą chyba najwięcej odczuwają dzieci. Tak, bo dziecko nie pójdzie do byle kogo, ono jeżeli odczuwa, że jest przyjęte, że jest miłowane, że go chcą, to wtedy przyjdzie. Nawet do człowieka, którego pierwszy raz widzi. I też tak doświadczyłyśmy w szkole, że dzieci odczuwają. Czyli kiedy mamy w sobie Boga, to wtedy to przyciąga innych ludzi. I to widać. To światło.
I też nie można zapalić innego, jeżeli ja nie jestem zapalony. Czyli najpierw trzeba o sobie myśleć, jak rozpalić swoje serce. I też przypominają się mi takie słowa z jednych rekolekcji, że na krzyżu, kiedy Jezus już wisiał na krzyżu i Maryja stała pod krzyżem, te serca były połączone. O czym mówili te serca? Te serca rozmawiały o nas. Co zrobić, żebyśmy były też tam przy tych sercach, żeby nasze serce stało tym trzecim? Ja myślę, że to pytanie takie otwarte i każdy odpowie sobie sam. Ja sobie myślałam nad tym pytaniem, to akurat tak się stało, że urodziłam się z piątku na sobotę. Tak, to też dla mnie tak symbolicznie, że nawet taki, ta, takim symbolem jestem przy tych sercach. Także urodziłam się trzynastego, czyli taki maryjny dzień. Chociaż dużo osób mówi, że trzynasty to jest niedobry, niedobry, niedobra cyfra, ale to nieprawda. Wszystko to jest maryjne. Tak, takie pytanie, jak być przy tych sercach? I też taka odpowiedź, że każdy ma tak naprawdę swoje nabożeństwo do Maryi. Znamy takie popularne te nabożeństwa jak różaniec, jak pierwsze sobotę, litanie do serca Maryi, czy inne maryjne litanie. Ale też myślę, że każdy z nas ma takie swoje nabożeństwo, swoje modlitwy i też ja myślę, że bardzo ważne jest takie akty strzeliste, tak? Które tak faktycznie może być tylko jedno słowo, czy dwa. Maryjo ratuj, Maryjo pomóż, to już jest ta modlitwa. Ja powiem też, mamy taką modlitwę jedną u nas jako sercańską, tylko ja ją często modlę się, trochę przerabiając jedną frazę, bo brzmi ona tak y, prawidłowo. O Maryjo, o Pani, o Matko nasza, pomnij, żeśmy córki serca Twego, przeto nas strzeż i broń jako własność swoją. Ta modlitwa mi tak się spodobała, że kiedy u nas na Ukrainie są alarmy, to ja modlę się tą modlitwą, tylko już nie modlę się za nas, czyli sercanek, tylko zmieniam tam, pomnij, żeśmy nie córki, a żeśmy dzieci Twoje i modlę się za wszystkich. I myślę, że każdy może wybrać taką modlitwę, która będzie mu bliska sercu, która będzie tą rozmową moją z Maryją i moją z Bogiem.
Mi się wydaje, że Matka Boża każdego nas prowadzi. My po prostu tego nie zauważamy, ale ciągle towarzyszy. Kiedy siostra Daria przypomniała o swoim takim przyjściu do kościoła, mnie też takie coś podobnego było. Jestem ochrzczona w cerkwi prawosławnej, ale kiedy miałam jedenaście lat, moja ciocia, która jest malarką, narysowała mi piękne serce Maryi. Nie rozumiałam, dlaczego ona mi to prezentowała, taki, taki duży obraz serca Maryi. Ale potem, jak przyszłam do zgromadzenia, zrozumiałam, że już Pan, Pan Bóg dał mi znak, że będę córką serca Maryi. To jest bardzo takie wzruszające dla mnie, bo przyszłam do zgromadzenia w dziewiętnaście lat, a w ogóle przyjęła pierwszą komunię czternaście lat. No, dlatego Pan Bóg ma dla każdego swojej drogi, tylko trzeba otworzyć swoje serce na serce Maryi, a jeżeli będziemy uciekać się do Matki, tak, to Matka szybko pokaże nam drogę do jej Syna, do Jezusa, szybciutko zaprowadzi nas. I chcę też podzielić się koronką, którą odmawiamy każdą sobotę. Oprócz koronki do Bożego Miłosierdzia mamy też koronkę do serca Maryi. I zaraz Wam powiem, jak my odmawiamy. Na dużych paciorkach mówimy tak: Pełna boleści, niepokalane serce Maryi, proś za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. I na małych mówimy: Matko, ratuj nas przez płomień miłości Twego niepokalanego serca. I tak odmawiamy tą koronkę, myśląc nie tylko o sobie, a o nawróceniu całego świata, przygarniając cały świat. Dlatego, że mamy, jak wszyscy zakonnicy, mamy swój taki regulamin dnia, kiedy rano wstajemy na modlitwy wspólne, idziemy razem na mszę świętą, modlimy się w południu, wieczorem razem spotykamy się w kaplicy. I nie tylko modlimy się za siebie, ale za cały, cały świat, prosząc o nawrócenie grzeszników, o rozpalenie tego serca naszego, żeby tak płonęło jak serce Maryi, żeby po prostu pragnęło, płakało i prosiło Boga o nawrócenie, nasze nawrócenie, o ratowanie naszych dusz i naszych dzieci i całego świata. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za, za to, że przyjęliście. A jeszcze siostra Daria.
Chcemy jeszcze tak, chcę opowiedzieć, bo yy, mamy siostry tutaj w Polsce i tak cały czas mi wymyka się z głowy, że nasze siostry też prowadzą rekolekcje dla dziewcząt i akurat nie wzięłam te, te ulotki, ale zostawimy tutaj w kościele i może ktoś skorzystać z dziewcząt, bo tematy są bardzo dobre o miłości Boga przede wszystkim do mnie, miłość moja do Boga, jak miłość drugiego człowieka i to wszystko idzie tak o Bogu, bo to są tematy bardzo ważne. I to jest jedna nasza siostra takie rozpracowała takich osiem spotkań. Tam u nas w Warszawie, pod Warszawą to jest bardzo popularne, tylko że tutaj nie mamy sióstr, dlatego tutaj może trochę nie doszło, ale chcemy coś takiego zaproponować. Może macie, na pewno macie córki, czy jakieś znajome dziewczęta. Możecie pod, podrzucić tą ulotkę, może skorzystają. Bo naprawdę ja byłam na tych rekolekcjach jako pomoc na początku i nawet nie myślałam, że to tak rozrośnie się, bo najpierw było tylko trzy spotkania, teraz jest osiem. I naprawdę tematy są bardzo dobre i dziewczęta, które korzystają, chcą nie jeden raz przyjeżdżać. Dlatego myślę, że to też będzie takie owocne i też dużo mówi się tam o Maryi, o tej miłości maryjnej, jak być tą umiłowaną i córką, i później i matką, i o duchowym macierzyństwie. Bardzo ciekawe tematy. To my tak pozostawimy i jutro można będzie, jeżeli co, zobaczyć.
Jeszcze raz Bóg zapłać i nauczy, jak my na przykład kończymy nasze modlitwy, to na zakończenie naszych modlitw w kaplicy my mówimy tak. Cześć sercu Maryi, a siostry odpowiadają od nas i od całego świata. Teraz ja wam powiem, cześć sercu Maryi, a wy? Bóg zapłać.
Zaraz poprosimy naszego kaplana o błogosławieństwo. Bardzo chcę podziękować od siebie, od naszych sióstr, od mamusi za to, że jesteśmy tu z wami. Panu Bogu dziękujemy. Dziękujemy waszym kaplanom, ojcu proboszczowi za zaproszenie, za to, że nas chcieli tutaj zobaczyć, razem z nami modlić się, pozwolili nam uczestniczyć w waszym życiu duchownym, religijnym, parafialnym.
I też to, co siostry mówiły, niech ta miłość Pana Jezusa, miłość Matki Bożej zostanie w naszych sercach. Tak jak mówiliśmy, można będzie jeszcze tam czy skorzystać ze spowiedzi, czy dwa słowa zamienić. Też te książeczki, które tam są, ktoś mnie prosił wytłumaczyć. Tam jest tylko takie dwie rzeczy do wyjaśnienia. Jest o dwóch kaplanach, jeden z nich biskup, którzy są kandydaci na ołtarze i tam jest zebrane świadectwa. To my by tylko prosili was, abyście się modlili, żeby Kościół Święty otrzymał te znaki, cuda, które pozwolą, aby jeszcze dwóch więcej było wstawienników, tych orędowników w niebie za nas i też, żebyśmy byli tymi, którzy można będzie się cieszyć, że to z naszej modlitwy oni też świętymi zostali ogłoszeni. Jeszcze raz wielki Wam Bóg Święty zapłać i Ojcze Proboszczu, teraz Wy już jesteście kilka razy dłużni, żeby przyjechać ze swoim kaplanem do nas. Dziękujemy i szczęśliwej drogi do Ukrainy Wam.
Bóg zapłać. Moi drodzy, warunkiem zyskania odpustu zupełnego jest bycie na trzech naukach. Więc kto był na trzech naukach, może zyskać odpust zupełny. Jeżeli ktoś był na jednej, to będzie to odpust cząstkowy i znakiem będzie błogosławieństwo, którego udzieli ojciec rekolekcjonista. Tutaj niech weźmie nasz krzyż, ten leżący na ołtarzu. Tam jest kamień z groty zmartwychwstania Pana Jezusa i tym krzyżem udzieli błogosławieństwa, a my wzbudźmy pragnienie zyskania odpustu, wzbudźmy intencję, czy za siebie samego, za siebie samą, czy za kogoś zmarłego. Wzbudźmy intencję takiego nawrócenia, że nie chcemy być przywiązani do żadnego grzechu. Natomiast modliliśmy się już w nowennie, w intencjach Ojca Świętego, ale dopowiedzmy jeszcze jedno Zdrowaś Maryjo w tych wszystkich intencjach, w których modli się dzisiaj papież Franciszek. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowa Apostołów, wspomożenie wiernych, Matko Miłosierdzia.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Pan z wami.
Odpuszczenie i darowanie kar doczesnych i wiecznych niech udzieli wam Wszechmogący, Miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju i w miłości Chrystusa. Bogu dzięki.
Matko miłosierdzia, przez Twoje łzy, niechaj smutne dusze mają nadzieję, przez ciemną dolinę poprowadź nas Ty. To przez Twoje serce niech Bóg łaski zleje. Matko miłosierdzia, Matko miłosierdzia, Matko miłosierdzia, usłysz nas. Do Twojego serca, Matko miłosierdzia, Matko miłosierdzia, Matko miłosierdzia, usłysz nas. Do Twojego serca, do Twojego serca, przytul też nas.
Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Ojcze, Ojcze,